Cześć, z tej strony Zespół Łada. Zbieramy na naszą debiutancką płytę. Możecie nas wesprzeć na zrzutka kropka p l. Link znajdziecie w opisie.
Wisok, wisok, pendżera ja curama.
Trzy lata temu po raz pierwszy pojechaliśmy w Góry Dynarskie do wsi Żegar. Pojechaliśmy tam bez znajomości języka. Znaliśmy jedno zdanie po serbsku. Mówiliśmy, że szukamy serbskich pieśni, jesteśmy Polakami.
Na płycie znajdą się tradycyjne pieśni z Serbii i Chorwacji, które zbieraliśmy przez ostatnie lata podczas badań etnograficznych, a do wydania chcemy dołączyć teksty piosenek i krótki opis osadzający pieśni w kontekście, żebyście mogli cieszyć się nimi razem z nami.
Pane,
Chcemy nagrać pieśni, których się uczyliśmy od źródła, od śpiewaków, którzy to robią od urodzenia.
My te pieśni poznaliśmy, ale chcielibyśmy również się z wami nimi podzielić, przekazać je wam, dlatego wydajemy płytę i zachęcamy was do wsparcia naszego projektu. A w zamian za wsparcie przygotujemy dla was oczywiście płytę, koszulki z logiem zespołu Łada, lekcje śpiewu indywidualne oraz grupowe oraz koncert. W naszych koszulkach najlepiej się morsuje.
Wspierajcie nas, wpłacajcie pieniądze i udostępniajcie.
Za tebe ne dadu.